Witam Was serdecznie. Jak widać, złoty deszcz czasami też się przydaje, żeby troszkę odpoczynku przy pieleniu grządek mieć. Wszedłem sobie do domu, włączyłem YouTube'a i zobaczyłem najnowszą produkcję Zbysia. No od razu postanowiłem załączyć, założyć moją no, kultową koszulkę, w której w styczniu zapowiadałem właśnie, opowiadałem o narcyzmie Jana i widzę, że no, ta przypadłość coraz to bardziej daje mu się we znaki. No, ponieważ opóźniam się z tymi wideoblogami, bo ciągle przychodzą nowe wiadomości, jeżeli chodzi o duchy i jeżeli chodzi o psychopatię i narcyzm połączony z tym Jana, no, postanowiłem dzisiaj tak na króciutko powiedzieć o fenomenie Jana. Właściwie zachęcić do obejrzenia paru filmików, jak macie czas, przez, przez weekend o podobnych osobowościach jak nasz święty Jan. No, to jest oczywiście już omawiany Jim Jones i jego sekta no, świątyni serca, czy świątyni ludu, przepraszam, której był po prostu no, charyzmatycznym przywódcą i guru. No i powiedzmy Adolf Hitler, którego nie muszę tutaj zbytnio przedstawiać, a szczególnie jeżeli chodzi o jego no, upodobania seksualne, które bardzo są zbliżone do właśnie osobowości Jana. No i oczywiście y, osobowość Rasputina. No, przy czym tutaj przyhamuję zapędy dziewczyn. No, jeżeli chodzi o Jana, to jest to powiedzmy, jeżeli chodzi o wymiary, no to połowa, oczywiście te wymiary duchowe, oczywiście połowa Rasputina, jeżeli chodzi o Zbysia. Także tutaj w przypisach do tego wideoblogu będą zamieszczone linki do tych filmików, które jak gdyby będą takim wstępem do właśnie analizy duchów i psychopatii z takimi konkretnymi przykładami. Przy czym chciałbym uczulić tutaj na narcyzm. Wszystkie te trzy osoby miały osobowości narcystyczne. Ładna nazwa narcyz, narcyzm, ale z czym to się wiąże, z czym to się je, to poszukajcie sobie w internecie. Ja to tylko chcę przytoczyć na konkretnych przykładach Jana, a ponieważ dochodzą coraz to nowe, coraz to ciekawsze informacje, no więc nie mogę po prostu puszczać czegoś, co jest takie nie w pełni w stu procentach, w stu procentach potwierdzone czy w jakiś sposób udowodnione, udokumentowane. Chciałbym tu jeszcze tylko tak dodać, że ja nie konkuruję z Janem. Po prostu z narcyzem nie da się konkurować ani wygrać, bo on jest najlepszy i zawsze będzie najlepszy, choćbym tutaj, nie wiem, stawał na uszach i, i tego to on i tak coś wymyśli. Ja tylko przed nim ostrzegam. Ostrzegam tych wszystkich, którzy po prostu no, widzą ten film i mają w rodzinie tych, którzy po prostu mają zapędy do wstąpienia do nowego kościoła Jana, aby swoich bliskich, swoich znajomych, swoje rodziny chronili, żeby nie skończyli tak, jak w najlepszym przypadku myśmy skończyli, <laughs> czyli po prostu jako czarni liderzy, a już widzę, że trzydzieści procent webinarowców w ciągu roku stało, znaczy trzydzieści procent, w trzydziestu procentach wszyscy webinarowcy i oglądający od ponad roku Zbysia stali się czarnymi liderami. Niedługo będziecie stuprocentowymi liderami, bo będzie trzeba po prostu ciućkać nowych. Ja tylko ostrzegam jeszcze przed rozbijaniem waszych rodzin, bo każdy z was jest psychopacie, jest narcyzowi do czegoś potrzebny. Jeden do lajków, drugi do pieniędzy, trzeci po prostu dla innych celów, ale no, narcyzm was wyciśnie, wydusi i puści po prostu tylną częścią ciała, chyba że jeszcze tam mu się przydacie do czegoś. Dziwi mnie jeszcze to, że tyle dziewczyn, które tam wokół niego jest zgromadzonych chyba tylko dla pieniędzy, nie zwróci mu uwagi, żeby no już dawno postąpił tak jak w filmie, nie w filmie, może w piosence Perfektu Niepokonani, żeby wiedział, kiedy trzeba ze sceny zejść, żeby po prostu no, jakoś jeszcze zachować twarz. No ale tak to już jest z narcyzami i, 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 i z końmi. No, ja już kiedyś mówiłem, że nie należy się kopać z koniem, no ale widzę, że koń sam zaczyna kuleć i sam sobie po prostu zaczyna nogi podcinać. Więc no, poczekamy dalej, jak ten koń dalej pociągnie ten wóz, który jest wypełniony tylko jego ego, nic więcej. Zapraszam jeszcze raz do obejrzenia tych filmików, które są w przypisie.